PiS w zmowie z PO? Zaskakujące słowa Sawickiego. Którzy członkowie tej komisji wyborczej zmieniają zdanie? Właśnie delegowani przez Koalicję Obywatelską, właśnie delegowani przez Donalda Tuska. Nikt tak pięknie nie potrafi melodyjnie przeciągnąć prętem po kratach jak Donald Tusk, powiedział polityk PSL Marek Sawicki, komentując sprawę wokół PKW i subwencji dla PiS. Przypomnijmy, że Państwowa Komisja Wyborcza, wykonując postanowienie Sądu Najwyższego z 11 grudnia, przyjęła sprawozdanie Komitetu PiS z wyborów parlamentarnych w 2023 roku. W uchwale podkreślono, że komisja nie przesądza, czy Izba Kontroli Nadzwyczajnej i Spraw Publicznych jest sądem czy nie. Teraz partia Kaczyńskiego oczekuje, że minister finansów Andrzej Domański wypłaci im pieniądze. Chaos po decyzji PKW. Sawicki sugeruje, że PO i PiS się dogadali. Sprawę poniedziałkowej decyzji PKW komentował w czwartek, 2 stycznia, Marek Sawicki. Zdaniem polityka PSL władze Prawa i Sprawiedliwości mogli zawrzeć porozumienie z Platformą Obywatelską. Jest pytanie teraz, o co chodziło Państwowej Komisji Wyborczej i tym dwóm członkom delegowanym przez PO, czy o to, żebyśmy dalej przez kolejne miesiące ten duopol polityczny podtrzymywali i grali w tej orkiestrze dwóch tenorów, Kaczyńskiego i Tuska, którzy nawzajem się napędzają swoją do siebie nienawiścią? Myślnik. Zastanawiał się na antenie radiowej Jedynki. Czy to było jakieś porozumienie między PiS-em i Platformą Obywatelską, bo też mogę się tego domyślać? Ja umiem czytać politykę i wiem, że tutaj nie ma przypadku, że taka decyzja czemuś ma służyć, stwierdził. Do tej pory nie wiadomo, kiedy i czy w ogóle PiS otrzyma pieniądze. Donald Tusk po posiedzeniu PKW napisał na portalu X, że pieniędzy nie ma i nie będzie, a minister finansów nie wykonał jak na razie żadnego ruchu. Pospieszają go politycy partii Kaczyńskiego, między innymi Mateusz Morawiecki, który zapowiedział, że w przypadku niewypłacenia środków PiS zamierza ścigać Domańskiego z artykułu 231.